Za dużo nóg masz, kurwa, cztery nogi? Jak cztery? Dwie mam nogi. Chyba, kurwa, jednak kurwa cztery, skoro dwóch ci nie szkoda. Nazwisko? Tak nie szoda, szoda. Miał to po jakich chuje się kładziesz na szynach? Imię? Jej Ja ich się nie kładłem, chciałem nie. zaś, Adam. Jak się ich nie kładłeś, ale leżałeś? To kurwa znaczy, żeś ty kurwa w ogóle stracił kontrolę nad swoim życiem, kurwa! Przecież kontrolujesz wszystko. Lat. 33. Siedem lat już nie piłem. Prawie jeden anioł mnie powstrzymał. A kto ci znów kazał pić? I bo potem drugi anioł, że już możesz. Powiedziałeś mi, że mogę. Na pewno to nie byłem ja, tylko jakiś przebieraniec pierdolony. jestem Stróż. Anioł straż. 33 lata służby bez spania i nie mogłem nigdy powiedzieć, że możesz. Sztuczny lis. Żadnej kasy. Zobacz w lanach. Jak on chodził. Lambadą. Synku, nie jestem pijany. Wyratuj mnie stąd. Mm. Zamknij mordę, śmieciu. Mm. Sylwuniu, mm. synku, mój Boże. Mm. Jestem drzeźwy. O Jezu. Zamknij mordery, ja mówię. Ach, Boże, synaczku mój, życie moje. Synku, czy duniow.